Dzień dobry, witam serdecznie. John Godson z tej strony. W dzisiejszym Mentor będę mówił na temat, który uważam, że to jest takie na ten czas. I temat dotyczy strach. I słowa, które mam do ciebie dzisiaj, to jest to: nie martw się, nie martw się. I przeczytam z Księga Psalmy, 37 rozdział, werset 7, który mówi tak. Wycisz się przed Panem, oczekuj Go cierpliwie. Nie złość się na tego, któremu się udaje, na człowieka, który przeprowadza swoje niecne plany. Ten werset mówi, abyśmy się wyciszyli przed Panem, abyśmy byli w miejscu odpoczynek przed Panem, abyśmy oczekiwali Pana cierpliwie i abyśmy nie martwili się o tych, których się powodzi, o ludzie, którzy przeprowadzają swoje złe plany. Każdy człowiek w pewnym momencie w naszym życiu mamy różne okoliczności, które są niesprzyjające. To może być okoliczności ekonomiczne, finansowe. To mogą być okoliczności rodzinne. To mogą być okoliczności społeczne. I nasz naturalny instynkt i reakcja jest to, abyśmy się martwili, abyśmy się zniepokoili się. Ale Bóg nas zachęca do tego, abyśmy byli w tym miejscu spokoju, w tym miejscu nie martwienia się. I obraz, który mi przychodzi do serca, to jest obraz Jezusa Chrystusa, kiedy wraz ze swoimi uczniami byli w tym łodzie. Biblia mówi, że kiedy przechadzali się, czy przeprowadzili się przez tego lake, jak to się nazywa, czy morza. Biblia mówi, że powstało wielkie, wielkie fala i było niespokojne. I aż nawet, że łódź, woda napełniała tego łodzią. I w tym obrazie widzę uczniowie Jezusa będącym w tym miejscu takiego zatrważania się, w tym miejscu zniepokojenia się, w tym miejscu martwienia się. Próbowali wydobywać tę wodę od tego łodzi. A drugi obraz, który widzę, to jest obraz Jezusa, który spokojnie spał, jakby nic się nie stało. I oni obudzili Jezusa i mówili: Panie, Panie, czy nie martwisz się, że my tutaj zginiemy? Jezus wstał.
I gromił tego fala. I było spokój. Ale zadał im pytanie. Wy małowierni, wy małowierni, dlaczego wątpicie? Dlaczego boicie się? Chciałbym was zachęcać dzisiaj. Nieważne, jaka okoliczność was spotyka. Nieważne, jaka to jest sytuacja. Zachęcam cię, abyś byli w tym miejscu wyciszeni, abyś nauczył się spać, przespać się przez burza, abyś nauczył się być w tym miejscu oczekiwania na Boga. Każda burza ma swój okres ważności. Każda trudność ma swój termin ważności. Przyjdzie, to przejdzie. Nawet te najtrudniejsze sytuacje, to przejdzie. Zaufaj Panu, dlatego że Bóg ciebie kocha i Bóg troszczy się o ciebie. I nieważne, jakie tobie nie było okoliczności, Biblia mówi, że a wiemy, że we wszystkim Bóg współdziała ku dobremu dla tych, którzy Go miłują, dla tych, którzy są powołani przez Niego. Bez względu na okoliczności, Bóg tego odwróci ku dobremu. Biblia mówi, nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwy i błagania, z wdzięcznienie. Niechaj wasze prośby będzie znane Bogu, a pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc wasz i myśl wasz w Chrystusie Jezusie. Pozdrawiam, z Bogiem.